Dzień dobry. Witam Was serdecznie. Przyjechał cukierek. Właśnie żeśmy go odpakowali. <laughs> Wstęp chyba zresztą zrobimy to, jak zrzucaliśmy, zrzucany był ten samochód. Mamy pewne niedogodności, które no niestety no bywa tak. Jest to kwestia oczywiście niezrozumienia i, i pewnie, pewnie tam nie do końca omówienia wszystkiego. W każdym razie auto jest po piaskowaniu, zostało wrzucone w bodywork. Problem polega na tym, że no nie do końca jest wypiaskowane. I teraz na kola wyglądają tak, jak wyglądają. W sensie pozostawała guma. <clears throat> Tutaj, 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 tu, tu całe dzwony są też w gumie, to też jest w gumie, to też jest w gumie, to też jest w gumie. I tak wygląda każ-, ca-, każde, że tak powiem, na kole. Eee, od razu szybko pasz-, pa-, padła, padła decyzja taka, żeby to porządnie wypiaskować. Eee, po prostu poprzedni piaskarz no, miał z tym trudności. Rozumiem, bo są z tym trudności w, w B M C i no, zdarza się tak.
Powiedzmy, co by się stało, gdybyśmy to zostawili.
A jakbyśmy to zostawili, to stałoby się, e, no, to, co zawsze się dzieje w tych przypadkach, czyli w momencie, kiedy nakładamy kolejną warstwę na tą konserwację, to rozpuszczalnik powoduje, że rozpuszcza tą warstwę pod spodem i, e, ta warstwa zaczyna puchnąć i to wszystko zaczyna po prostu odpadać z tego względu, że nie ma usuniętej poprzedniej, e, konserwacji. Em, można by było to zrobić mechanicznie, na szybko, natomiast no nie dojdziemy na przykład w takie miejsca jak tu, gdzie jest guma, tu nie dojdziemy do środka, na tych spoinach też nie dojdziemy do środka, więc zawsze jest to ryzyko, że ta guma zostanie. Stąd trzeba to wszystko dokładnie wypiaskować. Tutaj w środku, no, jeszcze można machnąć ręką, bo tu nie przechodzą żadne tam, że tak powiem, Te, znaczy inaczej, te gumy prawdopodobnie, chociaż też są miękkie, chociaż one bywają tak twarde, że stają się plastikami, więc wtedy kładzie się środek na przyczepność na plastiki i nakłada się na to normalnie lakier. Natomiast te gumy też będę chciał, żeby zostały usunięte, czyli te tutaj co są, tam z tyłu co są, co idą do firewalla, te boczne i również te z, z nakoli. Z przodu tam też są jeszcze kawałki gum. Problem polega na tym, że no boję się, że to zajmie mnóstwo czasu, a tego czasu już niestety ani Kickster, ani Krzysiu nie mają. Ja będę stawał na głowie, żeby to zrobić jak najszybciej, no bo wiem, w jakim oni są położeniu. Dzisiaj mamy dwudziestego szóstego lutego, a auto musi jeździć no, w połowie kwietnia. Trzeba to wszystko poskładać, więc Krzysiu już ma stan przedzawałowy. Kickster jest chory w łóżku, więc pewnie ma dwa stany przedzawałowe. No a my będziemy się pocić, żeby to wszystko dobrze zrobić. Dołem nie wiem jeszcze, jak to wygląda. Widzę tylko, że tutaj przy podłużnicach też to nie jest wszystko zerwane do końca, z jednej i z drugiej strony. Za chwilę Marek już poszedł i zaczyna budować mm, uchwyty do mm, obrotnicy. Myślę, że jest godzina dwunasta z hakiem. Przy dobrych wiatrach powinno nam się udać dzisiaj to auto wrzucić na obrotnicę i przy bardzo dobrych wiatrach jutro z samego rana powinno pojechać do piaskarza. W dobrym układzie zajmie mu to cały dzień roboczy, więc jutro późnym wieczorem prawdopodobnie auto wróci do nas. No i będziemy działać od następnego dnia od rana. Na szczęście jakby zamysł sam był od samego początku taki, żeby auto zostało wypiaskowane, następnie żeby było całe w bodyworku i całe również wypiaskowane. Dlaczego? Dlatego, że bodywork jest na tyle wspaniałą rzeczą, <clears throat> że jeżeli, jeżeli e, mamy wszystko wypiaskowane i jest położone w bodyworka, to do sześciu miesięcy nie musimy go matować, czyli zaoszczędziliśmy właśnie około trzech dni. Kładziemy auto w epoksyd, ono odstoi trzy dni i można je wtedy wymatować i od razu można je lakierować. I taki właśnie jest zamysł, czyli auto przyjedzie po piaskowaniu i od razu zostanie wrzucone jeszcze w epoksyd tego samego dnia, czy też następnego dnia, no ale będzie stało w suchym w komorze i tak dalej.
Po epoksydzie zostanie przeszlifowane. Na wszystkie łączenia będziemy kładli gumy. Jak położymy gumy na wszystkie łączenia, co powinno zająć około jednego dnia, to w tym momencie auto wrzucimy w mokro w mokro. Następnie położymy konserwację S T P na sam dół, białą czy też beżową, bo jest beżowa chyba z tego co pamiętam. Później przykryjemy resztę samochodu, resztę samochodu znowu przykryjemy mokro w mokro, żeby pozbyć się wszystkich przecierek, chyba że nie będzie to potrzebne, to z tego zrezygnujemy i wtedy będziemy lakierować auto ralem dziewięć tysięcy jeden, ale opartym normalnie na bazie yy, konwencjonalnej. Jak położymy, yy, położymy sobie, wjedziemy do komory, okleimy cały samochód, na dół położymy S T P, odczekamy dwie godziny, zerwiemy folię, wszystko polakierujemy na biało łącznie z dołem i łącznie z dołem położymy w klar. Taki jest zamysł na ten samochód. Powinno to w teorii zająć takie lakierowanie na tak zwanie szybko i dobrze przygotowany samochód. Nie powinno zająć dłużej niż no, około ośmiu do dziewięciu dni roboczych, więc y, będę się teraz y, no, tutaj działał, żeby to było jak najszybciej. Mm, niestety, ale chemia też musi zachować swoje czasy odparowań wszystkich rozpuszczalników i wszystkiego innego, więc to też chwilę potrwa. No cóż, to chyba tyle na ten moment. Bierzemy się do roboty, wrzucamy auto na obrotnicę, ono pojedzie do piaskowania, przyjedzie gołe i wtedy będziecie te etapy widzieć wszystkie. Nie będę Was oszukiwał. Ten wstęp jest ode mnie. Kickster pewnie dogra potem całą swoją końcówkę na końcu tego odcinka. Ja Wam pokażę tyle, ile będę mógł, tyle, ile będę w stanie nagrać, dlatego że tutaj nikt nie ma czasu na to, żeby przyjeżdżał Brian, żeby to wszystko dogrywać. Nie idzie tego tak zorganizować. Każdy ma swoje życie i ma też Brian różne inne nagrania, więc też ciężko to będzie wszystko tak ze sobą zebrać, ale postaram się Wam nagrać jak najwięcej. To tyle, startujmy.
Do tego mamy krzywy próg. Może tak Wam to pokażę. Generalnie jest uderzony, wiadomo, tu i tu jest podbity. No i można sobie myśleć, że to jest tylko ten odcinek. Ale problem polega na tym, że to nie jest tylko ten odcinek, tylko próg się poddał gdzieś odtąd. Czekajcie, bo to słabo widzę, widać. O tak Wam pokażę.
Tu idzie przerwa. Cholera, jednak jedną ręką, a jedną ręką nagrywać to ciężko. Tu idzie przerwa, tu się rozchodzi próg i zobaczcie, jak daleko on siedzi, aż dotąd, tutaj mniej więcej gdzie jest ta czarna kropka. Także tak po prawdzie, z czegoś powiedzmy małego, czyli czegoś takiego, tak naprawdę trzeba odtąd dotąd to wyciągnąć. No i oczywiście tą gulę tutaj sklepać, bo ona a, mam za długą. Kurde, czekajcie, wezmę coś innego. Trochę krótszego. Na przykład o. Zobaczcie, ile mi tutaj odchodzi. Widzicie? Tutaj jest gula potężna przy tym uderzeniu. To nawet widać na kamerze, że to wszystko poszło do góry.
Dobrze, słuchajcie, jesteśmy w piaskarni, jak widzicie, i zaraz zaczniemy zrywać to wszystko. Auto wróciło z piaskowania. Tak jak widzicie, gum już nie ma. Wszystko zostało wyrżnięte. Widać tutaj wcześniejsze też jakieś tam naprawy małe. No ale to nie będzie niczemu przeszkadzać. Ważne, że auto jest czyste, nie ma żadnych a, no tutaj niespodzianek i że wszystko jest w porządku. Ja niestety jestem chory, ale chłopaki będą to dziś e, ogarniać i kłaść w epoksyd e, po to, żeby jutro to przeszlifować i rozpoczynamy prace lakiernicze. No póki co wiadomo, sypie się zewsząd i wszystko i, i tak dalej, i tak dalej. No ale co tu dużo mówić, nie ma co jęczeć, tylko trzeba zasuwać.
Cześć! Już mamy wydmuchaną tą karoserię E czterdzieści sześć i za chwilę będziemy kłaść epoksyd. W tej chwili jest to wszystko odmuchane, tak jak widać. I wypiaskowane wszystkie masy, wszystko jest gołe.
I tak to wygląda. Jakieś niedoskonałości oczywiście są. Trzeba będzie zniwelować. No ale w tej chwili już możemy sobie pozwolić na epoksyd. To oczywiście wszystko przygotowane. No nie pozostaje nam nic innego jak działać. Nie ma na co czekać, bo czas nam się kończy, a zawody tuż, tuż. Włączamy wyciąg i lecimy.
Witam Was w kolejnym etapie. Wygumowaliśmy auto. E, tak jak widzieliście na timelapsach. Dzisiaj mamy kolejny dzień i dzisiaj położymy S T P e, z dołu. Następnie mm, położymy mokro w mokro. No i spróbujemy go polakierować, chociaż a, może być to ciężkie czasowo. No ale zobaczymy. E, goni nas niesamowicie termin i czas. W sensie no nie nasz do końca termin, a tyle ile Kickstera i Krzysia. Ehm, trochę oni mają obsuwę, przez co my staramy się tą obsuwę, e, no jakby to powiedzieć, nie to, że zlikwidować, tyle, że e, oddać ten samochód po prostu jak najszybciej, bo wiem, na jakim oni są ciśnieniu, więc robię wszystko, co mogę, żeby to się zgrało e, czasowo. To tyle, słuchajcie, naprawdę nie mamy czasu na mucenie tematu. Na innych naszych e, nagraniach możecie e, dowiedzieć się więcej o tych wszystkich masach S T P, o Flexie Flow, e, o całej technologii N F C C. E, natomiast <coughs> póki co przebieramy się, jeszcze chorzy, jeszcze gdzieś tam smarkający, bo to wszystko nas spotyka oczywiście w tak zwanym międzyczasie. E, I bierzemy się do roboty, e, no bo mamy po prostu dzień na to, żeby to wszystko opędzlować. Dobrze, słuchajcie, zaczynamy nakładać S T P. Już tutaj kawałeczek sobie ustawiłem pistolet. No i będziemy po kolei nakładać warstwy. Na timelapsie wszystko zobaczycie, bo kamerka stoi. No i, i szykujemy się do lakierowania powoli. Na początek trzeba zrobić podwozie, także nie ma co czekać. Wszystko jest umyte, przygotowane, można jechać.
No dobrze, moi drodzy, e, mamy powiedzmy, że zakończony etap nakładania S T P. E, jest ono beżowe. W sumie w kamerze widzę, że dużo ciemniejsze niż na żywo. Eee, dlaczego beżowe? No dlatego, że auto będzie białe, więc e, lepiej bić się z beżowym niż z czarnym. Eee, no i co? Mamy nałożone tutaj dwie warstwy. Widziałem, że kamera chyba się po drodze gdzieś tam wyłączyła. Eee, łącznie z nakolami, z bokami, eee, z bokami błotników i tak dalej. Zresztą zaraz spróbuję wam to jeszcze wszystko pokazać z zewnątrz. Tak to wygląda z zewnątrz. Łącznie tutaj z wysokimi podłużnicami, jak ja to mówię. Dlatego, że e, no będzie dużo gumy. E, dlatego też myślę, że to zda egzamin. <coughs> Wybaczcie, ale jestem nadal dość mocno chory. E, błotniki wszystkie, bo tutaj przyjdą, mm, przyjdzie laminat, no ale są otwory, więc tutaj też, żeby to wszystko zabezpieczyć. Progi do wysokości jakby pierwszego załamania, tylne błotniki od środka też, no bo wiadomo jest to, że jak będzie guma, no to ta przylgnia od koła też nie będzie idealnie dochodzić przecież do laminatu, więc tu się będzie zbierał jeden wielki syf i po prostu jest to tak zrobione, żeby można było później karcherem na przykład sobie to wymyć. Tutaj przychodzą też, tu, bo tu będzie też otwór, też to wszystko może być tutaj zawalone, więc poszła decyzja, żeby to położyć wszystko i zabezpieczyć. No z drugiej strony <laughs> adekwatnie, no to jest oczywista sprawa. No i tyle. Póki co czekamy teraz godzinę, żeby móc go rozkleić. Kłaść mokro w mokro i bazę i klar. No ale to też na pewno za chwilę zobaczycie. No dobrze, słuchajcie, auto rozklejone yy, i zaczynamy nakładać mokro w mokro. Mamy tu troszkę przecierek, jakiś tam pierdół. Yy, poza tym chcemy też yy, kilka rzeczy yy, po prostu poprzykrywać. No i tyle. Nie ma co gadać. Trzeba się brać do roboty, czas nas goni. Nieubłaganie mija, a auto nie gotowe.
Dobrze, kochani, jak to mówią, to chyba by było na tyle. E czterdzieści sześć, a w sumie chyba resztka, która z niego została, plus jakieś, wiem, z dwadzieścia pięć kilo klatki. I tak to właśnie wygląda. I wchodzi on cały na biało, proszę Państwa. E, mamy piątek, w poniedziałek e, zostanie zakonserwowane profile zamknięte woskiem Mike'a Sandersa na ciepło. No i myślę, że tam po południu przyjedzie Kickster, auto zabierze e, i Krzysiu będzie mógł już e, wszystkie graty e, składać, montować. E, myślę, że będą za-, zadowoleni z terminu, e, bo, no bo naprawdę ogarnęliśmy to strasznie, strasznie szybko. Słuchajcie, mamy już auto zrzucone z obrotnicy. E, dzisiaj chłopaki przyjeżdżają po samochód. Mm, póki co, no na pewno będziemy musieli, e, zabezpieczyć profile zamknięte i to też będziemy czynić. Mamy już wosk roztopiony, ma osiemdziesiąt stopni, więc za chwilę weźmiemy sobie pistolecik i będziemy zalewać te wszystkie profile. Nie będę w stanie, e, Wam tego nagrać, e, jedyne co to powstaje GoPro, mm, a jest to spowodowane tym, że ten wosk szybko zasycha w pistolecie, więc muszę mieć go cały czas ciepłego i cały czas ten wosk wstrzykiwać, że tak powiem. E, więc zobaczycie ten proces po prostu na timelapsie. Dobrze, moi drodzy, minął tydzień czasu, auto jest gotowe. Mm. Oczywiście mamy warunki polowe, bo przed sekundą skończyliśmy go e, konserwować według zaleceń, wszystkie profile zamknięte, gdzieś tam ten wosk jeszcze powyciekał, e, ale tam w miejscach, w których nie będzie mu to przeszkadzać do życia i tak będzie wszystko zasłonięte, i tak będzie wszystko zasłonięte. Powiem tak, ciężki to był tydzień, jak zresztą widzieliście i na timelapsach, i na nagraniach, e, z wielu względów chorobowych i każdych innych. Reasumując, auto jest zrobione w technologii N F C C od początku do końca, czyli przyjechało, mieliśmy kilka niespodzianek, zostało wypiaskowane, po wypiaskowaniu został położony epoksyd, zostało przeszlifowane, dołem i bokami w, że tak powiem, miejscach, w których będą laminaty i gdzie nie będzie szczelnie, będzie guma, będą, będzie woda, będą różne rzeczy, zostało zabezpieczone S T P.
Następnie całość, czyli łącznie z podwoziem i z górą zostało polakierowane w R A L dziewięćdziesiąt dziesięć, natomiast normalna konwencja baza i na to został położony klar. Tak, jakby ktoś pytał, bez ogródek jest niedolakierowana klatka, bo nie da się dolakierować tej klatki. Mimo to, że nie mamy dachu, mimo to, że mamy wszystkie otwory e, szyb e, wyjęte i tak dalej, i tak dalej, nie idzie wsadzić pistoletu i nie idzie tego dolakierować. E, może, jeżeli byśmy mieli więcej czasu i polakierowali sam środek najpierw, a potem lakierowalibyśmy go z zewnątrz, może byłoby lepiej, chociaż wątpię. Natomiast problem tutaj też polega na tym, że środek jest zapylony klarem, z tego względu, że jak lakierowałem, lakierowałem najpierw środek, potem lakierowałem z zewnątrz, no wiadomo, że ten zapył klarowy jest i no niestety ten klar gdzieś tam posiadał i, i, i nie jest to idealny, gładki środek, taki jak wielu osobom się marzy. Nie mamy tutaj na to czasu, wszyscy o tym wiemy. Kickster na to machnął trochę też ręką z Krzysiem, nie dziwię się, auto po prostu jest zabezpieczone, jest polakierowane, nic się z tym nie będzie działo, ale nie jest tak, że jak dotykacie rury, to jest o, idealnie, pięknie, cudownie, gładziutko. Nie jest, bo nie da się tego tak zrobić i jest to gdzieś tam też problem ze względu na to, że te otwory są za małe, ten otwór też jest za mały, ten otwór też jest za mały i przez to, no niestety, ale, że tak powiem, wszelkiego rodzaju zabawy ze wsadzaniem tam pistoletu są, są problemem. Łącznie, no bo to też chyba jakaś tam ciekawostka na sam koniec, zeszło raz, dwa, trzy, cztery litry czystej bazy i około czterech, pięciu, nie, dwie puszki chyba, tak, pięć litrów klaru, czyli możemy uważać, że to jest około dziesięć kilo w przybliżeniu, ale tak naprawdę tak nie jest, dlatego że połowa wyleciała w powietrze, więc pewnie będzie tego gdzieś sześć kilo. Do tego S T P zeszło trzydzieści sześć sztuk, tub po trzysta gram, e, czyli to jest, e, szybko przeliczając, trzydzieści sześć razy bodajże dwieście, dokładnie, już jak już mamy kalkulator, to dokładnie mówiąc, e, dwieście osiemdziesiąt gram.
E, dwieście osiemdziesiąt gram daje nam to dziesięć kilo. Auto przytyło o jakieś piętnaście osiemnaście kilogramów. E, jasne, normalnie nie ma to znaczenia, ale myślę, że tutaj ma to znaczenie, no bo nie po to się obcina z tyłu podłużnicę, żeby teraz dokładać wagi. E, no a niestety ta waga została dołożona, ale inaczej się też tego nie, nie da zrobić. Wosku zeszło łącznie sześć litrów. E, to też można tak naprawdę dołożyć. E, tak jak widzieliście, mm, e, dużo pary idzie przy nakładaniu tego wosku, ale sam wosk zostaje w środku, więc, e, kolejne sześć kilo. dwadzieścia parę jest na liczniku. No niestety, jak Kickster schudnie dwie dychy, to będzie akurat. <laughs> Wyrówna się do zera. E, dobrze, mm, uważaj, bo, bo uważaj, dlatego że jeszcze jesteśmy jakby na kanale ze względu na to, żeby musimy ofoliować jeszcze ten samochód zaraz. Em, dasz radę tutaj wejść, czy nie dasz rady tutaj wejść? Tak jakbyś to delikatnie zrobił i się nie zabił przy tak zwanej okazji, byłoby super. Tutaj są deski. O, cyk, cyk, pięknie. Komora silnika oczywiście wszystko na gładko i tak dalej, i tak dalej. Jedyna rzecz, która, e, została, to win. E, możesz właśnie pokazać, ze względu na to, że są nakładane jest kilka warstw, e, więc żeby nie było nigdy nieporozumienia, że tam, nie wiem, nie widać, czy tam coś tam. E, zawsze szlifujemy go do gołej blachy, następnie przykrywamy po prostu klarem. E, no i tyle. Tak jak widzicie, wosk sobie gdzieś tam powylatywał jeszcze. E, oczywiście to wszystko, mm, no, jest, że tak powiem, standardem. E, no ale też mnóstwo, tak jak widzicie, we wszystkich wnękach, e, pozostawało. Mm, czy coś jeszcze mogę na ten temat powiedzieć? To chyba tyle. Mm, no cóż, jak Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, e, zostawcie suba, bo wiem, że wielu z Was ogląda, a tego nie robi. E, a Kicksterowi życzymy wielu sukcesów tym samochodem. E, no i jako taki świeżak wchodzący do driftu, myślę, że myślę, że ma duże szanse i trzymam za niego kciuki. A Was zapraszam na kolejne materiały. Do zobaczenia. Cześć!